Andrzej Wilkoński, starosta nowotomyski. Samo moje nazwisko Wilkoński mówi o tym, że mam prawo się wypowiadać, że wilka ciągnie do lasu. W tym wypadku myślę, że tym wilkiem takim y, historycznym jest kandydat na burmistrza Nowego Tomyśla Marcin Brambor, mój dotychczasowy zastępca. On się czuje dobrze w sprawach, które dotyczą ludzi, bo tak prawdę mówiąc, to prawdziwy samorząd to jest gmina. My, my żeśmy wspólnie odbyli kilkadziesiąt posiedzeń zarządu, kilkadziesiąt posiedzeń komisji i Rady Powiatu. Zawsze profesjonalnie, zawsze z dystansem, zawsze w pełni przygotowany do y, merytorycznych wypowiedzi. Szkoda go dla, y, jeśli chodzi o ten ubytek z samorządu powiatowego, ale myślę, że y, nastawienie takiej troska o tą najbliższą małą ojczyznę, jaką jest gmina i miasto, powinno się przyczynić do tego, że będzie się czuł w tym dobrze, a myślę, że jego odpowiedzialność dodatkową będzie gwarancją tego, że będzie swoje zadania wykonywał prawidłowo, jeżeli będzie miał tylko taką możliwość.